Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj, jak doskonale wiecie, mamy święto Wojska Polskiego. Dlatego postanowiłem pokazać Wam bitwę na naszym polskim czołgu. Jest to oczywiście 60TP Lewandowskiego, taki lewy sierpowy dla przeciwnika, z tego względu, że słuchajcie, jest to 152 mm zagłady dla naszego przeciwnika. Zgadza się, pojazd takie właśnie posiada działo, 152 mm, taki jest kaliber, z uszkodzeniami 750 na strzał, ale co jest jeszcze istotne, bardzo przyjemna tym pojazdem jest gra, z tego względu, że słuchajcie, ma fajne opuszczanie działa, mamy minus 8 stopni w porównaniu do innych pojazdów tego typu, ciężkich, z takim porządnym działem. Tutaj naprawdę jest bardzo fajna sprawa to opuszczanie działa. Kolejna rzecz, mobilność nie jest najgorsza, 35 km na godzinę. Jedynie co mógłbym się przyczepić, to troszeczkę więcej penetracji na tym pojeździe mogłoby być i ciut krótszy przeładunek. I teraz ktoś by się mógł przyczepić. Halo, halo, co on robi? Gdzie on jedzie? <laughs> Słuchajcie, powiem wam tak, czasami sam mam takie bitwy, gdzie nasza drużyna taki robi lemming train tak zwany i jedzie, wszyscy jadą na jedną flankę, odpuszczają kompletnie drugą. Takich sytuacji nie powinno być. Zawsze powinna się drużyna rozjeżdżać w ten sposób, że jedzie część pojazdów na jedną stronę, druga część pojazdów jedzie na drugą stronę i jeszcze kilka pojazdów mogłoby być na środku. Kolega chciał pojechać na prawą stronę, to, że nikt nie pojechał, zajął sobie miejscówkę do obrony. Czy się opłaci? Zaraz zobaczymy. Kilka jeszcze słów na temat samego Lewandowskiego. Czas skupiania dość długi, 3 sekundy, słuchajcie, celność nie najlepsza, 0,39, ale wielu graczy ten pojazd naprawdę preferuje, z tego względu, że dość często spotykamy Lewandowskiego w bitwach. Co jeszcze w tym pojeździe jest fajnego? Słuchajcie, pancerz nie jest najgorszy, niby na papierze nie wygląda on jakoś fenomenalnie, ale uwierzcie mi, pojazd potrafi odbić. Choćby nawet wieża z przodu 260, boki wieży 150, z tyłu mamy 100 mm. A co z kadłubem? Kadłub też nie byle co. Słuchajcie, 160, boki 100 i z tyłu jest 90. Tak więc patrząc na papierze, słuchajcie, nie jest źle, ale w praktyce różnie to jest. Z tego względu, że jednak ten dół potrafi wpuścić. Tutaj raczej nie ma problemu, żeby przebić na przykład dziewiątką czy dziesiątką, a nawet ósemki bez problemu są w stanie sobie poradzić. Cały czas przyglądam się, co kolega tutaj robi. Słuchajcie, Nie ma praktycznie wsparcia. No ktoś by powiedział, dlaczego nie pojechał z drużyną na tamtą flankę, ale zaraz zobaczycie, co tutaj będzie się działo. Poczekajcie, zaraz sami zobaczycie. Ja też oglądałem tą powtórkę i mówię, kurde, nie pokażę tej bitwy z tego względu, że no nic tutaj się nie dzieje. Ale do momentu i <laughs> zaraz ten moment nadejdzie, słuchajcie, jest na razie 1 do 3. Nikt kompletnie nie wrócił ani na bazę, ani na tą flankę, gdzie drużyna zostawiła ją dla samego siebie. No i teraz się zaczyna zabawa. Czy kolega zajął dobrą miejscówkę na samym początku? Ktoś by powiedział, nie no kurde, kampił, ale zaraz zobaczycie, co tutaj będzie się <laughs> działo. Ma dość groźnego przeciwnika, słuchajcie, Super Conqueror to jest naprawdę bardzo dobry pojazd. Tyle, że Lewandowski jak przyrżnie, to takiego gościa może złożyć po 3 strzałach, jak oczywiście dobrze polosuje. Co mi się jeszcze podoba w Lewandowskim, to to, że te pociski burzące, słuchajcie, jeśli nam dobrze polosuje, jesteśmy w stanie nawet zadać 950 i fakt, nie wylosowało za dobrze, bo koledze, można powiedzieć, został ogryzek, ale ja teraz przeładowałbym zdecydowanie na burzaka, tak żeby po prostu nie tracić pocisków premium. To jest raz. Kolejna rzecz, zobaczcie, są dwie artylerie, jest już 4 do 7, a pojazdów coraz więcej się tutaj właśnie pojawia. No i w tej chwili <laughs> kolega, można powiedzieć, walczy 1 na 3. To nie wszystko, zaraz będzie ich jeszcze więcej. Czy może być jeszcze więcej? Ano może, no bo słuchajcie, jeśli ktoś zostawi, znaczy jeżeli drużyna cała zostawia jedną flankę, no to musimy się po prostu tego spodziewać. To lubię właśnie w Lewandowskim. Słuchajcie, te uszkodzenia, ta alfa robi niesamowitą robotę i właśnie przekonała się o tym ósemeczka, gdzie została również złożona. Powiem wam tak, wielu przeciwników naprawdę musi się liczyć z waszym działem. Jednak słuchajcie, ta alfa jest potężna, kaliber działa również. Tak więc przekonał się o tym kolejny pojazd, czyli obiekcik, tak jest, i momentalnie się wycofał. Jak na razie kolega ostudził <laughs> zapędy przeciwników. Zostali po prostu na ogryzkach i teraz zdecydowanie używałbym burzaków, z tego względu, że no szkoda po prostu pocisków premium, ale jak na razie kolega zdecydował inaczej. Ciągle, zobaczcie, jest artyleria, że on cały czas praktycznie stoi w tym samym miejscu od początku, można powiedzieć, bitwy. To mnie dziwi, ja już dawno bym został zniszczony przez arty. I teraz możemy sobie zadać pytanie, czy było warto tutaj poczekać na przeciwnika?
Dla wielu może nie warto, lepiej było pojechać na drugą flankę ze wszystkimi, zrobić na przykład 1000 albo 1500, a tutaj co by było, to by było. Kolega, szczerze powiem, zdecydował słusznie, no bo zobaczcie, już jest 6000 uszkodzeń, ale to jeszcze nie koniec. Tutaj mamy praktycznie prawie całego jeszcze Niemca. No i teraz myśl techniczna polska versus myśl techniczna niemiecka. Skończyły się pociski premium i to jest właśnie troszeczkę ból, bo VK również jest twardym przeciwnikiem, ale posiada słabe punkty tu właśnie na dole przy wieży. Nie będzie to łatwe z tego względu, że zobaczcie, VK cały czas jest w sklejce. Dobra, teraz wystawił bok, pięknie wyszło, ale i VK oddała strzał, tylko że zobaczcie, gościu strzela właśnie z pocisków burzących, nie zadał tyle, ile powinien zadać, czyli również 750. No i tu właśnie widać z góry, jeśli ktoś używa przykładowo takich pocisków, nie jest raczej graczem doświadczonym, bo zobaczcie, cały czas bije z burzaków. Jeśli coś takiego spotykacie, takiego przeciwnika, który właśnie używa takich pocisków, raczej nie jest to doświadczony gracz, przeważnie stara się, aby oddać strzał gdziekolwiek, żeby weszło. Tu kolega naprawdę bardzo ładnie go punktuje. Zostało również, kurde, niewiele. No i zobaczcie, i kolejny burzak. Owszem, zadacie jakiekolwiek uszkodzenia, ale nie są to takie nominalne, tak jak Wam przykładowo działo na to pozwala, czyli 750 średnią na strzał. Zostało dwóch przeciwników, tylko że najgorsze jest to, że nie wiemy po prostu, ile ci przeciwnicy mają punktów wytrzymałości i tak samo nie wiemy, gdzie oni mogą być. Groźne pojazdy, zaraz zobaczymy, aczkolwiek tu mamy dość fajne wsparcie, jest to obiekt 263, nie jest to łatwy pojazd do przebicia i mamy jeszcze oczywiście obiekta 705A, również mastodont radziecki. <laughs> Ja obecnie jakoś odeszłem od tych pojazdów takich super właśnie ciężkich. Na razie jestem na fazie Pattona. Świetnie mi się naprawdę gra Pattonem i dodatkowo jeszcze wbijam na Progetto, czyli na dziesiątce trzecią odznakę biegłości. No i oczywiście ten pojazd już niedługo zobaczycie w oku Hincula. A mówię, czołgi ciężkie na razie odstawiłem, nie gram tymi pojazdami z tego względu, że no kilka razy zawiodłem się, czy to właśnie na obiekcie 705A, czy tak samo właśnie na Lewandowskim. Jednak jeżeli wyjeżdża na mnie esetka i nawet używając Golda nie zawsze mi wejdzie, no to jest trochę słabe, słuchajcie. Te działa niestety są, można powiedzieć, trochę <laughs> upośledzone, że tak powiem. Dobra, jest maszyna, czyli składak. No i mamy obiekta 257.
Kolega, widzę, cały czas gra na kompasie. Zdecydowanie, słuchajcie, jeżeli używacie kompasu, zmieńcie na minimapę, jest naprawdę o wiele, wiele lepiej. Z tego względu, że macie bardziej czytelną grę. Uwierzcie mi, ja kiedyś sam rozegrałem chyba ze 20 tysięcy bitew na kompasie i cały czas nie mogłem się przekonać do minimapy. Przekonywali mnie naprawdę doświadczeni gracze, aż w końcu złamałem się, przełączyłem na minimapę i powiem Wam, to jest naprawdę coś niesamowitego. Jest niesamowita różnica i o wiele, wiele bardziej gra jest czytelna. Owszem, jeżeli macie zwarcie gdzieś w mieście i na przykład cały czas używacie kompasu i później jest Wam ciężko się przestawić na minimapę z tego względu, że ten przeciwnik może nie jest aż tak mocno widoczny obok Was czy gdzieś tam za Wami, no to zawsze możecie przełączyć. Teraz mamy taką możliwość, że możemy sobie przełączać raz na minimapę, raz na kompas, ale powiem Wam, że używając kompasu dla mnie na chwilę obecną to jest naprawdę o wiele mniej czytelna gra. Ja wiem, możemy sobie włączyć momentalnie dużą mapę, ale to naprawdę to nie oddaje tego, co używanie mini mapy. Uwierzcie mi, bo sam to przetestowałem. I wcale nie musicie używać akurat, przestawiać się na randomach. Zawsze możecie gdzieś tam pograć jakieś historie wojenne czy coś takiego. Kiedyś my akurat takich rzeczy nie mieliśmy, a teraz nawet grając właśnie te historie wojenne możecie sobie przetestować, włączyć mini mapę i zdecydowanie zobaczycie różnicę. Dobra, słuchajcie, kolega nastrzelał 9100, tak więc myślę, że jak ten czołg, niezły wynik. A to, że mamy akurat święto Wojska Polskiego, musiałem Wam zaprezentować naszego Wiedźmina 60 TP Lewandowskiego. Bardzo dziękuję za powtórkę koledze Call Me Polish i Wam za uwagę. Do usłyszenia. Hej!